Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj tutaj z parlamentarzystami Prawa i Sprawiedliwości, z panią wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, którą na początku pragnę bardzo serdecznie powitać. Jest między nami pani Beata Szydło. Jest z nami również pan poseł Marek Polak, wiceprezes Zarządu Okręgowego PiS w Chrzanowie. No i najmłodszy wiekiem, ale niekoniecznie doświadczeniem, pan poseł Krzysztof Szczerski. Witam serdecznie. Witam również serdecznie pana senatora Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Pająka. Szanowni Państwo, są między nami również radni województwa małopolskiego. Jest między nami pan Zdzisław Filip, witamy. No i jest również przed momentem gdzieś widziałem, a jest, przepraszam, pan Rafał Stuglik. Prawo i Sprawiedliwość jest w tym momencie chyba jedyną, myślę, że można tak śmiało powiedzieć, realną alternatywą wobec złych rządów w naszym kraju, co widzimy na co dzień. Propozycje PiS to nie są puste hasła, ale konkretne rozwiązania legislacyjne. Prawo i Sprawiedliwość przygotowało pakiet ustaw, które są odpowiedzią na oczekiwania i problemy, z jakimi na co dzień spotykają się Polacy, z jakimi na co dzień spotykamy się w naszym życiu codziennym. Ale myślę, że więcej już na ten temat powie nam pani wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, pani, pani Beata Szydło, którą bardzo proszę o zabranie głosu.
Proponuję, żebyśmy przyjęli taką formułę, jeżeli Państwo pozwolicie. My zaprezentujemy krótko nasz program, powiemy o gospodarce. Krzysztof Szczerski będzie mówił o sprawach związanych z tym, co dzieje się w Unii Europejskiej. Dzisiaj nowe informacje, właściwie wczoraj, dotyczące perspektywy budżetowej. Andrzej, senator Andrzej Pająk powie o, o pracach Senatu, ale przede wszystkim powie o, o tym, jak Prawo i Sprawiedliwość przygotowuje się do wyborów samorządowych, co mamy, jakie mamy propozycje również dla samorządu. Marek Polak o bezpieczeństwie, o problemach bezrobocia i panowie radni przedstawią krótko informacje na temat prac w sejmiku i tego, co dzieje się w tej chwili w zarządzie województwa, a potem będziemy prosić Państwa o pytania i o dyskusję. Chciałam Państwu tutaj przybliżyć bardzo krótko informacje, przypomnieć dla wielu z Państwa pewnie znane informacje, jak sytuacja gospodarcza kształtowała się w ubiegłym roku, bo cały czas <clears throat> słyszeliśmy <clears throat> z jednej strony, że jest zielona wyspa, co prawda niektórzy twierdzą, że porośnięta szczawiem, dlatego tak zielono. Z drugiej strony słyszeliśmy, że jest kryzys, który właściwie No, rząd jest bezradny, bo, bo sytuacja kryzysowa dziękuję, je, wpływa na to, że Polacy mają coraz więcej problemów. Tak wyglądała dynamika wzrostu gospodarczego kwartalnie w ubiegłym roku. Co kwartał odnotowana była niższa dynamika. Skończyło się to gdzieś około jednego, już w tej chwili dane oficjalne, te, które były podane, to jest jeden chyba i dwie dziesiąte, z tego co pamiętam, w czwartym kwartale. Natomiast jako ciekawostkę mogę Państwu powiedzieć, że w projekcie budżetu już przyjętego na ten rok minister Rostowski założył, że dynamika będzie dużo wyższa. I to jest, na tym slajdzie pokazujemy, w jaki sposób kształtowała się dynamika rozwoju gospodarczego od roku dwa tysiące piątego, bo bardzo często Państwo słyszycie zapewne argumenty ze strony ministra Rostowskiego czy innych przedstawicieli rządu, że oczywiście w czasach rządów PiS właściwie wszystko, co najgorsze się działo. Natomiast tutaj widać wyraźnie, że rok dwa tysiące szósty i siódmy to były największe wzrosty, ponad sześć procent wzrost P K B. Od dwa tysiące ósmego roku mamy już widoczny spadek dynamiki, najgorzej w dwa tysiące dziewiątym roku, a jak spojrzymy na następny slajd, to zobaczycie Państwo, że to, to jest też czas, kiedy y, najbardziej przyrastał dług, że powiększał się deficyt i y, dwa tysiące dwunasty rok zakończył się wynikiem dwóch procent. I to jest, na tym slajdzie z kolei obrazujemy, pokazujemy, jak wygląda problem bezrobocia. W ostatnim, na tej debacie dotyczącej wotum zaufania, między innymi podnosił Donald Tusk taką kwestię, że przecież za czasów Jarosława Kaczyńskiego, rządu Jarosława Kaczyńskiego bezrobocie sięgało w dwa tysiące piątym roku siedemnaście i sześć dziesiątych procent. Tylko ja przypomnę, że rząd Jarosława Kaczyńskiego i rząd Prawa i Sprawiedliwości, bo tak to trzeba mówić, dlatego że początkowo pamiętamy, rządził, premierem był Marcinkiewicz, myśmy taki procent wzrostu bezrobocia przejęli po rządach S L D i potem, jak Państwo widzicie, rok do, po, co roku to bezrobocie spadało, natomiast rośnie sobie od dwa tysiące dziewiątego roku. Gdybyśmy spojrzeli na tegoroczne dane, tutaj nie mamy jeszcze odnotowanego lutego, luty czternaście i cztery dziesiąte. Kolejna rzecz dotyczy systemu podatkowego, zmiany systemu podatkowego. Również przygotowaliśmy takie projekty ustaw.
Najważniejszy element, który w tym chciałam tutaj zwrócić uwagę, to jest kwestia możliwości odpisów podatkowych na, dla przedsiębiorców, tak aby mogli oni przeznaczać te środki na inwestycje. Druga rzecz, podatek bankowy. Zaproponowaliśmy, żeby wprowadzić podatek od instytucji finansowych zamiast tej podwyżki V A T-u, którą rząd zafundował. Powrót do stawki dla pracodawców, tak jak była za naszych czasów, którą w tej chwili rząd podwyższył od ubiegłego roku o dwa procent. I kolejna kwestia dotyczy wprowadzenia podatku od hipermarketów. Następny element tego programu to służba zdrowia, czyli likwidacja Narodowego Funduszu Zdrowia. Kolejna rzecz, oświata. Proponujemy, ażeby zlikwidować gimnazja, tylko wrócić do tego systemu ośmioklasowej szkoły podstawowej, czteroletniego liceum i odbudowy, odbudowy szkolnictwa zawodowego. I taki duży temat, który nazwaliśmy narodowym patriotyzmem, no, nowoczesnym patriotyzmem gospodarczym, a, tak, a chodzi w nim przede wszystkim o to, o, ażeby z jednej strony stworzyć warunki funkcjonowania dla małych i średnich przedsiębiorstw. I taki program w tej chwili również jest przygotowany przez Prawo i Sprawiedliwość. I druga rzecz dotyczy tego, ażeby odbudować polski przemysł. Tak by to można pokrótce.